On tu patrzył do góry.
Siemanko.
Siema, witajcie na naszej kolejnej wyprawie. Tym razem kolejna już kopalnia. Z tyłu kopalni słychać jakieś odgłosy. Widać tam ludzi, ale my się tutaj nie poddajemy. Postaramy się zajrzeć w każdy zakamarek tej kopalni, jak najlepiej wam pokazać, co tu jest. No a wy zostańcie do końca filmu i na koniec filmu ocencie nas pod spodem, tam w komentarzach, łapkach i no i idziemy oglądać kopalnię. Ostatnio jak byłem tutaj, to tu była tablica.
Mm.
Nawet widać, że nie ma, że coś upolone.
Mm.
To była tablica z bezpiecznikami. Obok tego nawet mam zdjęcie zrobione. Obok tego głośnika.
Głośnik takiego.
Też to wszystko tutaj odgłosy wydaje, nie?
Mm. No.
Patrz, jak ta ściana z tymi oknami wygląda fajnie. Dobra, idziemy piętro wyżej. Kask. No właśnie, a tu leżą te tablice rozdzielcze, co tam były. I tak jak widać, ktoś to demontował kilofem. Uuu. No to tu na przykład widać i to ogromna różnica, bo poprzednim razem tu był cały fajny zachowany warsztat, a teraz został niefajnie zachowany warsztat. A tu jest godło,
Ale te stare jeszcze.
które yy, te godło leżało na ziemi i ostatnim razem jak my tu byli, to Sebastian je powiesił właśnie na tej szafce tam, bo, bo one leżało na ziemi tak.
No. No. No.
Zrobił tak i powiesił to na tym, na tej szafce.
No.
A teraz szafek nie ma, ale przynajmniej ktoś tego godła nie wywalił na, na podłogę. Ale tutaj nie ma nic, tu były klucz, klucze, narzędzia. Tutaj była taka wielka wiertarka, z której została ino podstawa. Ta, wiesz co, ta stołowa, nie?
Mhm.
No i to ono i widać, no tu ten złom cały, co tu się dzieje. Totalna demolka. A tutaj jakiś magazyn ze śrubami, z nakrętkami. Tu są jakieś paski, przewody widać.
Czyli rzeczy ogólnie potrzebne i stosowane na terenie właśnie takiego zakładu jak kopalnia.
Uszczelki do tych, do szlauchów.
No, dużo uszczelek. Jeszcze więcej. I jeszcze więcej. I jeszcze więcej.
Tutaj są łączniki do taśmy. Na wierchu.
Pokaż.
Tu.
Tu też jest jeden. Ten łącznik co łączył?
Dwie części taśmy.
Taśmociąg, którym był transportowany co?
Taśmociąg, no.
Urobek, węgiel.
Nie zawsze węgiel, czasami też kamień na przykład.
Pamiętaj, rozlane paliwo i smary mogą spowodować pożar.
Pożar. Coś to pożar.
Tam pójdziemy za chwilę, bo tam też jest dużo pomieszczeń i różnych ciekawych rzeczy.
No.
Jedną z nich jest właśnie ten podest, którym idzie wejść na tamte podesty u góry. A teraz by my poszli tutaj, bo tu właśnie nie pamiętam, czy na tym piętrze, czy na tym jednym wyżej, ale chyba na tym jednym wyżej jest ta sterownia.
Sztygarze i nadsztygarze.
Jakieś biuro. Dokładnie. Świecę mi tam. Nie ma nic, pusto. Tu jest drzwi następne. O.
Okej.
Tu na pewno my nie byli ostatnio. Dozór wyższy, nie? To było na drzwiach napisane.
Ja.
Czyli jakieś szychy tu siedziały.
Ja to nie ma, widzisz tutaj.
Ciekawe, czy ten telefon działał, bo on jest... On ma kabel. Uwaga. Dzień dobry, pani Zosiu. Proszę mi wpisać urlop dzisiaj. Mhm. Dziękuję, do widzenia. A Dikowi tak samo. No, na razie. Łazienka. Nawet pralka została. Teraz są w pierwszej części zakładu. Jeszcze. Ale odgłosy, które dochodzą z tamtej strony i ta koparka, która przed chwilą jechała, mogą świadczyć o tym, że w niedzielę też się tu coś dzieje i oni to rozbierają. No ale na dole, słuchaj, my się nie poddajemy i no idziemy dalej.
Kolejny jakiś chyba warsztat albo magazyn. Nie wiem. Leżą te głośniki, które tam na ścianach było widać w niektórych miejscach. Choinka wisi. No i to co wszędzie. No i tu jest wspomniano przez nas sterownia. Tak jak widać te wszystkie wskaźniki, które, pom-
Szpanty, szybca
które pomagały właśnie w tutaj w panowaniu nad tym wszystkim. Tak jak widzieliście, tam na dole się wszystko jeszcze rusza, żyje.
A to tam jest.
Tam są jakieś zakłady, tam jest coś pustego. I to jest coś. I to jest coś, czego my wcześniej nie widzieli. Nie wiem, jak to się stało. Nie wiem. W każdym razie teraz mamy od zaplecza tej sterowni, czyli ta cała kablownia. W zasadzie brak już kablowni.
Kable poobcinane już.
Poobcinane wszystko, no ale tak to właśnie wyglądało z tej strony.
Ale widać, że jakieś polskie te, polskie maszyny, bo pisze Made in Poland.
Made in Poland. No dobra, to idziemy dalej. Tutaj jest maszyna, była kiedyś i dalej jest maszyna. Maszyna do pisania, na której nie widać, nic nie widać. Coś by my napisali, ale literek nie widać. Tablice, tych tablic też jest tu wszędzie pełno.
No jak na każdej kopalni, no.
No, w tym miejscu w zasadzie nie ma się, nie ma się co dziwić, bo to była właśnie jakaś sterownia, więc hmm. Pełno kontrolek. Nie wiem, czy to są jakieś guziki, przyciski. Co?
Mhm. To bardziej to wygląda na jakieś te kontrolki same, no.
Kontrolki same, nie? Mhm. Może tym wszystkim sterowała jakaś maszyna albo coś, nie wiadomo. Tu za nami jest biurko od szeryfa. Szeryf siedział i dowodził.
Robię. Krzyczyk albo krzyczyk.
Dajmy mi tu światła trochę.
Tu też są jakieś pozostałości i mikrofon. To, to jest jak w markecie, a to jest na kopalni, patrz. Wciskasz guzik. Uwaga, uwaga. Widzowie YouTube'a, na Urbex Chorzów proszę wchodzić. Wszyscy i pani z działu metalowego tak samo. I teraz wiemy, że wszyscy nas usłyszeli.
Tak, a w wolnych chwilach ten mikrofon działał za mikrofon do karaoke. <laughs>
No właśnie, to jest na pewno Modern Talking, Manatex i do kasecioka się to wsadziło. Tam leciał podkład muzyczny albo profesjonalny, albo amatorski. No i cała kopalnia śpiewała Y M C A i te sprawy. Oczywiście z choreografią. Nie jest tak, że pracowali i, i śpiewali i no.
Tutaj jest ten włącznik do wszelkich lamp dookoła, żeby dobre disco było.
No właśnie, tu są zielone y, te lampy takie pomarańczowe.
Są czerwone. No.
Także nie było nudno no, na takiej kopalni, jak wiecie. To nie jest tak, że ludzie tu przychodzili no pracować, ale też było tak, że przychodzili się tutaj zrelaksować, odprężyć przy łopacie i przy takich różnych rzeczach.
A tutaj był knefel do wyłączania wszystkiego, nie?
To jest jakiś tam A Z pięć, czy jak to się nazywa. Nie działa.
Dużo tego zostało.
Mhm. Tamta strona cała, ale tam jest tak, nie ma takich pomieszczeń jak tutaj. I no tam jest dużo takich właśnie włożenia do góry, na dół pomieszczeń takich bez niczego, konstrukcji, trochę do poważenia te pochylnie. No i właśnie tam jest to miejsce, w którym uda nam się podejść blisko tych roboli. Więc możemy się pokusić, żeby ich z góry poobserwować chwilę. No i tyle. Dobra. No. Kalendarz dwa tysiące trzynasty. Tam wszędzie po kolei były dwa tysiące szesnasty, nie?
Mhm.
Ciekawe, po co to było, nie? Znaczy po co, no jakiś tam serwis i te sprawy, ale przynajmniej teraz z góry możemy zobaczyć i pokazać też wam, jak to wyglądało. Silniki jakie wielkie na suwnicach wiszą. Te haki. Właśnie tu na dole jest hak, wisi. Tam jest drugi. Za chwilę go z bliska zobaczymy. Na trzy, dwa, jeden robimy start i wyścigi. <laughs> Nie, dobra, na spokoju.
Teraz są właśnie mniej więcej po środku tej hali. Elegancki widok mamy. Dach betonowy, na który da się wyjść. I tu jest dokładnie to pomieszczenie z wyciągiem windy. Silnik. Wielki silnik. Wielkie hamulce. dwa, cztery, sześć, osiem lin. osiem lin i ogromne koło. I dokładnie pod nami teraz znajduje się cały szyb z windy i winda, której nie widać, ale ona tam na pewno jest. Jest na samym dole. Widać liny aż na dół. Ale tak to właśnie wyglądało. Ogromny silnik. Przekładnia tako zrobiona. Tu dziura. Nie wiadomo po co. Dobra. A teraz... A teraz to, co tygrysy lubią najbardziej. Co?
Nóżka sztuka da.
No. A tu jest drabina na dół. A raczej pół drabiny na dół. Jakby ją coś odgryzło tam na dole, się zobacz. Ale patrz faktycznie, ile tam jest tych budynków.
No.
To, to, to.
No wszystko, cały ten, no.
Tamto też.
Cały ten kawałek terenu.
Tu jest przed nami szyb, który był zabudowany. Z tej strony widać te pochylnie. To chyba pochylnie. No, ale czy ta nazwa nasza jest fachowo, czy nie fachowo, tego nie wiemy.
No ja, no pochylnie.
Są pochyłe, więc dla nas to są pochylnie.
To są pochylnie.
A my idziemy teraz tam.
Te odgłosy właśnie dochodzą z tamtej drugiej strony kopalni. Tam na dole widzicie ludzi, którzy właśnie tu rozbierają ta kopalnia. No i jak będziemy z tamtej strony, to trzeba będzie bardzo uważać. Tu jest drabina, Antyk już jest na dole. Jak wrażenia? Ciemność widzę.
Widzę ciemno.
Widzę ciemność. I widzę dziura na dół.
Ja widzę pochylnię na dół.
I widzę drabina, która wy wyłazi ze ściany. Teraz będziemy bardzo blisko przy, przypału. I nawet z jednej strony dobrze, że oni tam takie
Larmo robię.
larmo robią, bo nie będzie nas słychać. Pod nami są. Ciszej. Właśnie teraz nam udało się dotrzeć na drugą część. Na drugą stronę tego zakładu. Tutaj tymi pochylniami za chwilę się będziemy przemieszczać po piętrach. Ale tak, żeby nie nadzieć się na nich. O. Nie ten, tam jakiś bajtel jest, słyszałeś?
No, to
Nie, Fabian to jest. Jest, tu jest pan.
taki mały chłopczyk.
Dobrze widział, jakiś bajtel.
Ja, no to, no to.
Ty on tu patrzył do góry. To się nazywa na przypale albo wcale.
Ja, to
Ale gołębnik. O nie, znowu gołąb w umywalce. Masakra. Ile gołębi, ile smrodu. Dobrze, że to ino widzicie, a nie, nie czujecie tego. Tu są jajka w tym, w umywalce. W ogóle, <laughs> patrz. Gołąb zniósł jajka w umywalce. Ale zapach. Masakra. I... O, to jest gołąb. Eksplorator. I... Klim, klimber. Normalny. Dobra. Idziemy dalej. Patrz, są blisko teraz ich. Schodów tu nie ma na dół. Tyle, że trzeba będzie potem tu tak samo właźć do góry, nie?
Nie no, pochylę to zejdziesz na dół, nie?
A patrz tam. Tam są jakieś w ogóle schody. Widzisz? Teraz mam złą wiadomość. Jakieś jakby kraty. Dobra, idę. I tu jest drabina. Drabina, przez którą kraker właził do środka. Tam jest drabina na dół w ogóle całkiem już, żeby zejść stąd. Przy okazji pooglądamy sobie dach. Ten.
I to jest zabezpieczenie, żeby tu nikt nie wlazł. Patrz to. Kawałek gumy i dwie blachy. I drut jak nić.
Mhm.
Przed nami cały... Ile tu jest? dwa, cztery, sześć, osiem torów.
No.
I teren, i teren kopalni, który już nie ma. A my teraz włażymy tam na dach, zobaczyć co tam jest.
Tak.
Dach, na pewno dach, ale też są fajne widoki. Antena. Bardzo ładna drabinka.
Bardzo ładne, no.
Mało wymagająca.
Bardzo.
I z tamtej strony zaś ten dym od tych gości.
To idziemy z tej strony dachu. Właściwie jakbyś tam tam poszedł, to cię nawet nie zauważył. Który patrzy na dach.
Ten bajtel.
Tak. W sumie głowę w chmurach.
Nawet wysoko. Dobra, ja tutaj nagrom, pokażę co tam jest. No w zasadzie czego tam nie ma, bo nie ma nic. Pusty plac, pochylnia w jedna strona i w drugą stronę.
I przyczepa.
I wiemy, że tam na końcu jest zasypane, bo my tam byli kiedyś. Także tam się nie wybieramy.
No.
No jak wam się kopalnia podobała? Jak wam się podobała, to dajcie znać na dole. My już kończymy ten odcinek. Myślę, że udało nam się obejść wszystkie te zakamarki, nie?
No też mi się tak wydaje. Jest trochę corno jak na każdej kopalni, ale im bardziej corno, tym tygryski są bardziej szczęśliwe.
No, także jak wam się spodobało, to zostawcie ta łapka. My kończymy. Zapraszamy Was na poprzednie nasze filmy, na te, które dopiero będą, bo na pewno będzie coś ciekawego. No i jak zawsze widzimy się w kolejnym ciekawym miejscu. Na razie.
Na razie.